Siemanko, FreeshCoconut, pozdrawiam serdecznie. Mam nadzieję, że też macie tak, tak dobry dzień. Słuchajcie, dzisiaj <laughs> się znalazłem chyba piętnaście kilo awokado w siatkach. Także grubo. Czegoś takiego chyba jeszcze nie znalazłem, że aż piętnaście kilo. Ostatnio było sporo, sporo prezentów od szefa, ale tym razem poleciał tak grubo, że szok. No i oprócz tego jeszcze inne rzeczy, co nie? <laughs> Skarby świata. Słuchajcie, chciałem w tym filmiku nagrać, jak ważne jest to, na co kieruję uwagę. Wiem, że mnóstwo razy to mówię o tym, że energia podąża za uwagą i o tym wszystkim, aby, aby zwracać na to uwagę. I dlaczego tak często o tym mówię? Bo to jest klucz, to jest klucz we wszystkim. Tam, gdzie twoja świadomość, jesteś ty. I jeżeli dostrzegamy w innych coś pozytywnego, to wpuszczamy to w nasze pole i my czujemy, tak jakbyśmy dostrzegali w kimś miłość, coś pięknego, piękne włosy, tak jakbyśmy dostrzegali to w sobie. I to oddziałuje na nas. Jeżeli ktoś jest w gniewie i złości się i widzi winę w innych ludziach, że to oni są winni, to, to poczucie winy oddziałuje na niego. I dlatego to jest tak ważne, dlatego tak zwracam na to uwagę, bo to, w jakich stanach świadomości się obracamy, <laughs> czy to jest radość, czy to jest wdzięczność, czy to jest miłość, czy to jest spokój, czy to jest wina, wstyd, yy, jeszcze inne niefajne emocje, gniew. Znaczy niefajne, ja to tak <laughs> oceniłem teraz niefajne, no nieprzyjemne po prostu, no ja, nie jest to dla mnie przyjemne. Ciężkie poczucie jakichś niskich energii. Jest to do zniesienia oczywiście, można to przekierować, ale właśnie no myślę, że wielu z nas dąży do tej radości, tak, do tego, aby być w tym stanie, więc polecam, polecam pracować nad sobą i dążyć do tego spokoju umysłu, do tego pokoju po prostu całkowitego w swojej przestrzeni. Pokoju w pokoju. <laughs> I mega, mega chciałbym wam właśnie to powiedzieć, że, że ta energia jak podąża za tą uwagą, to tym się ładujecie. Jeżeli patrzycie na owoce i myślicie, jakie zdrowe owoce, pełne witamin i tak dalej, to wy już jesteście zdrowi i pełni witamin, bo wy widzicie to w tym, więc wkładacie to w siebie. Dlatego tak ważne jest to, jak postrzegamy innych. Tak jak postrzegamy, co w nich postrzegamy, czy to jest dobro, czy widzimy te negatywne rzeczy, czy te pozytywne rzeczy. Polecam, zobaczcie, jak, jak dostaniecie jakiś prezent na przykład, nie? I, i macie, wow, dziękuję. Zobaczcie, jakie to jest przyjemne uczucie, jak przepływa przez was wdzięczność. I pomyślcie, że mogli, moglibyście być w takim stanie wdzięczności przez godzinę na przykład, albo przez dwie, przez trzy. I cały czas ta energia was przepełnia. Pomyślcie, w jakim stanie są wasze komórki. W jakim stanie one będą jutro. Jak przez trzy godziny dzisiaj będziecie wdzięczności i jutro trzy godziny. Pomyślcie, za, za miesiąc będziecie po dziewięćdziesięciu godzinach wdzięczności. Pomyślcie, co będzie z waszymi komórkami.
Co się będzie działo. To jest nie, niesamowite doświadczenie. Pomyślcie, jak, nie wiem, przytulacie kogoś i myślicie, kocham cię i wypełniacie się tą miłością, bo dajecie tej osobie miłość, ale żeby jej dać, to musicie wy być pełni miłości, więc wpływacie na siebie i kochacie siebie. To jest, to jest niesamowite. trzy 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 było. To jest kosmos, naprawdę. I wypełniajcie się tymi pozytywnymi rzeczami i żyjcie sobie w zdrowiu i w szczęściu. Tego wam życzę, kochani. Polecam wam te cudowne emocje. Trzymajcie się, wszystkiego dobrego. Pozdrawiam, FreeshCoconut. Zaraz jedziemy z Madzią w góry nagrywać materiał do, do projektu, który ukaże się niebawem. Także szykujcie, szykujcie yy, zajawkę na mega ciekawy materiał, który będzie do kupienia już niebawem. Trzymajcie się, wszystkiego dobrego. Pozdrawiam. FreeshCoconut.